Witam Cię, widzu, w kolejnym odcinku z G four Skins. Potwieramy skrzyneczkę Welcome to the Jungle, troszeczkę droga ona jest, sześćset dwadzieścia złotych za jedną, no ale ma ciekawe naprawdę przedmioty i ładne. W środku nie jest jakoś dużo tych skinów, ale no dropy są spoko, jak już coś wypadnie ciekawego. Zobaczymy, czy w ogóle wypadnie. Bo do tej skrzynki jakoś tak podchodziłem trochę z dystansem, bo ona tak nie chciała nic mi ciekawego tutaj zarzucić. No ale zobaczymy, może się to zmieni po dzisiaj. Przed tym kod promocyjny, pamiętaj widzu, kod Svert, pięć procent więcej przy doładowaniu. Darmowa skrzyneczka Milspec za złoty sześćdziesiąt na start do otworzenia. Oczywiście strona dla osób tylko i wyłącznie pełnoletnich. Ym, I co? <clears throat> No i lecimy do skrzyneczki Welcome to the Jungle. Jak ktoś nie wie, to mamy skrzyneczki pro playerów. Możecie sobie obejrzeć poprzedni odcinek, bo wyszedł spoko. No ale teraz czas na... się zgubiłem. Welcome to the Jungle. Jakby Welcome to the Jungle dropnęło, no to bym się nie obraził chyba. Dobra, polećmy z pierwszą. Nie ma co tutaj gadać i jest Blood Pressure. Pressure. Ile to kosztuje? Co jest? Dobra, od początku jest dobrze. dwa procent jest na te rękawiczki. Jakie ładne one są w ogóle. Do czerwonego ekwipunku. No jak w las. No ale też... Mm, mamy oczywiście jeszcze wiele skrzynek przed nami, więc się nie ma co aż tak bardzo cieszyć nad takim czymś. Znaczy oczywiście fajny drop. No ale żeby reszta też oddała, za to trzeba trzymać kciuki. Blaze? Ojajaj, Sunny Leo. Kiedyś miałem tę A W P, ale to było tak dawno temu. Containment Breach. To jest jedna z najładniejszych A W P dla mnie. Tak szczerze. Możecie napi-, jak ktoś ogląda dalej, to możecie napisać, e, co sądzicie o A W P Containment Breach. Naruszenie kwarantanny po polsku. Eee, dla mnie jest prześliczna. Niektórzy wiem, że wolą Whitefire'a, ale... Ależ kurde, tak pomiędzy. Ale dla mnie Containment Breach jest ładniejszy fest. Tak bardziej się odznacza. Neon Rider, no co by nie mówić, to też jest spoko drop. Ale potrzebujemy czegoś mocnego. No Containment Breach już kolejna, chyba trzecia, tak? Czy to już jest trzecia? No ty się załadujesz? Halo, coś się zbugowało. Nasz ekwipuneczek tu. Bo tu jest taki przycisk, wy go nie widzicie, bo mam trochę ekran przycięty w O B S-ie. Neo Noir. Może nie jest na plusie, ale A W P-ka zawsze ładna.
No i co? Tylko jeden taki sensowny, taki prześliczny drop? O, Imperial Plate. To też fajne. Tylko w Battle Scarred obdrapane. Emeraldy. To to są dopiero glowsy. Coś się tu zbugowało, nie chcę się załadować. To po prostu wejdę przez ekwipunek, sobie sprzedam to. Yy, I otworzymy jeszcze. O tako! O tako, niech będzie trzy tysiące na kliknięcie. Yy, nieopłacalne było to dla jego. <laughs> No nic sensownego. No oprócz Printstreama, no Printstream ładny. Cholera jasna. No i co, tylko Lora? Tylko Lora? Ile ta Lora? Ja pierdykam. Mm. No nie za ciekawie. Nami tu postąpił Welcome to the Jungle. Liczyłem na emeraldy, bo są ładne. A za, za już się rozpędził, nie? Masz tylu pieniędzy, żeby zrobić taką bitwę, ziutek. Po malutku najpierw. Dobra, cztery, dwie osoby, bam, przywołaj boty. Bo nie chce mi się czekać na gości. Okej, dobra. Zaczynamy zajebiście. O, Nitaji. Aj, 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 aj. Ale dalej chyba jesteśmy na prowadzeniu. No i ostatnia skrzyneczka. Czy ty chcesz... Dobrze, wygraliśmy to. Wygraliśmy. Okej. No i bot oczywiście sobie dostaje zwrot o taką meczkę. Znaczy zwrot, no za bitwę. Skina zawsze. Nie zostajecie oczywiście bez niczego, zawsze coś dostaniecie. Mi na przykład z jakiejś bitwy za trzy koła dropnęły rękawiczki za trzysta złotych, także ze zwrotu też coś idzie. No może fakt, facto de facto nie wyszło za dobrze, bo straciłem, no ale chociaż trzysta złotych było. W razie czego. Dobra, pięć, zostawię sobie trochę. Nie, czy to było z bitwy za trzy, czy to było z bitwy za półtora? No to może już nie aż tak drastycznie. Nie pamiętam, z czego to było. A z czegoś dropnęło.
No tak zacząłeś tutaj z tym Welcome to the Jungle, to mi go tutaj daj, żeby na końcu też był. A zaczynamy identycznie. Czyli świetnie. Oj, no już chyba po marzeniach. Okej, dalej w grze. Zoba. Zoba tych pojebów, co lecą. Ale muszę coś dropnąć. A on nie może nic. Dobrze. Dwie lorki wpadły. De facto cena ta sama co skrzynki, ale proszę bardzo, powoli rośniemy w górę znowu. No i dobrze. Już to lepiej wygląda na pewno. Zróbmy sobie jeszcze... Jak go męczymy, no to go jeszcze pomęczmy. Ja wierzę w przeznaczenie, że do trzech razy sztuka. Chociaż może to było głupie. Ty pamiętaj, widzu, jak sobie dropniesz coś fajnego, no to sobie to wypłać, nie? Nie ryzykuj tym, żeby potem mieć coś gorszego. W razie czego zaczynamy od Onitaji. W ogóle pierwszy drop cały czas jest dla nas najlepszy. I teraz pewnie on trafi w drugim. O, też nie, dobra, jednak nie dropnął. No i dobrze. Oj, trochę się zbliżył koleżka. A my się... No dobra, nie, może nie odganiamy od niego. Bo też mu spoko wpadło. Dwie skrzynki, dwie skrzyneczki. Co ty jeszcze tutaj będziesz krył? A W P Neo Noir. No i może tutaj Welcome to the Jungle? Okej, ale <laughs> chyba mamy znowu wygraną. Może nie wyszło jakoś sporo do przodu, ale... Ale se wpadało, ty. <laughs> No to co? Ja dziękuję za obejrzenie odcinka. Słyszymy się oczywiście w następnym. Pamiętaj o kodzie Svert, jak jesteś osobą pełnoletnią i chcesz wejść na stronkę. Okej, dobra, jeszcze tutaj chyba może być git, czy nie? No, tak stabilnie. Level muszę wbijać jak coś, dlatego otwieram jeszcze. No, także jak jesteś osobą pełnoletnią i chcesz spróbować swoich sił, no to kodzik Svert oczywiście. My słyszymy się w następnym odcinku. Ej, dobra! <laughs> Ej, dobra, dogrywam to. <laughs> Nie wierzę. Dosłownie, ja wam klipa chyba wkleję. My słyszymy się w następnym odcinku. Ja dziękuję. Do usłyszenia i elo!
Ej, dobra. <laughs> Ej, dobra, dogrywam to. Skończyłem odcinek. I mówię, dobra, już ciul, kliknę sobie jeszcze raz. I Welcome to the Jungle, Blaze, Printstream i Containment Breach. Ja pierdzielę. A na odcinku nie chciało, ale dobrze, że ten. Na klipie będzie, że od razu zakończyłem odcinek, otworzyłem i wpadło. Dobra, także Welcome to the Jungle postanowił w końcu rzucić jakiegoś zajebistego skinoszka. Także ja dziękuję jeszcze raz, w takim razie się żegnam. Do usłyszenia i cześć.